Dzień dobry, moi drodzy. Czy można sobie wyobrazić bardziej epickie intro? <laughs> Dzień dobry, ja jestem MiqT i witam was serdecznie w kolejnej retro, retro gameplayu, powiedzmy. Wcześniej było Theme Hospital, dzisiaj sobie zagramy w Dungeon Keeper dwa. Chciałem grać w jedynkę, ale pomyślałem sobie, że jedynka będzie ciut za stara. Zresztą już widzicie nawet teraz po dwójce rozdzielczość tej, tej, <laughs> tego ekranu jest no, słaba. Gdzieś tam niby jest informacja, że można jakoś to powiększyć, żeby było na full screen. Na razie tego nie znalazłem, a przynajmniej mi się to nie udało z-, zrobić. Jeśli się uda, może przyszłe odcinki będą już w normalnym H D. Na razie gramy sobie z taką malutką rameczką. Myślę, że to nie będzie problemu. Zagramy sobie kampanię oczywiście.
Kampania jest bardzo fajna, szybka i przyjemna. Eee, I wrócimy sobie do czasów, kiedy, jak to głosi tekst okładki, jak dobrze być złym. Zaczynamy sobie od nowej kampanii. Widzicie, mapka tutaj jest taka, jaka jest. Poszczególne prowincje. Niestety nie mam, nie mam po polsku. To mnie bardzo boli. Nie mam po polsku. Pan Budruk, który podkładał głos tutaj pod lektora, który już niestety nie żyje zresztą. Straszna szkoda dla polskiego kina, teatru i w ogóle całe, całego, całe, całego, całej branży dubbingowej. Mam po angielsku, więc... Ale też nie ma tragedii. Zagramy sobie pierwszą dzisiaj misję. Bardzo prosta.
Smilesville. Welcome, Keeper. Before you lies a happy and carefree realm. The local champion, Lord Antonius, holds the first portal gem you require. Learn how to construct a dungeon and build up your forces so that you can crush Lord Antonius and wipe the smile from his face.
Naszą misją jest zdobycie, zdobycie kilkunastu specjalnych klejnotów, które dzięki temu Rogaty, który, czyli ten diabeł na początku, będzie mógł wyjść z podziemi na powierzchnię. Pierwsza misja, Smile, bardzo prosta rzecz. Musimy pokonać jednego bohatera i zbudować dwie, dwie komnaty, obecnie będą tylko dostępne, leże oraz kurnik. No i po, sobie powalczymy razem z, z zespół, zespół z goblinami. Misja taka początkowa, ucząca gracza, więc tutaj raczej nie będzie o czym gadać za dużo. Kilka informacji wam powiem na początek, żebyście wiedzieli, wiedzieli o co chodzi. I potem zobaczymy. No więc lecimy sobie z pierwszą misją.
Behold, your dungeon heart. Dungeon protect well, for if it is destroyed, you will be banished forever from this land. Here walks the goodly Lord Antonius. Tis he who holds the precious portal gem, but only when you've mustered strength sufficient should you challenge him and claim your prize. Lair. Hatchery. First, there's money to be made. Click on the flashing seam of gold. Your imps will dig out the area you designate.
Na dole macie informacje, wszystkie, które się pojawiają. Wszelkie komunikaty, ktoś z kimś walczy, coś się tam stało, coś się popsuło. No i wszelkie oczywiście też poradniki, które tutaj przed chwilą mówi nam nasz kochany lektor. Więc naszym pierwszym zadaniem jest wykopanie złota. Kopiemy sobie lewym przyciskiem myszy. To jest serce naszego lochu. Jeżeli ono przepadnie, przepadniemy też my.
Well done. And now your faithful servant imps will carry back your gold to Dungeon Heart. Once here, it can be spent. The golden scale atop the screen keeps track of your reserves.
A start indeed, but more gold is required. Twelve thousand units should be mined.
dwanaście tysięcy jednostek. Tu mamy naszą manę, tu mamy nasze złoto, które musimy zebrać i są jakieś informacje na górze. Na dole mamy e, dwie zakładki. Zakładka stworów. Obecnie mamy tylko chochliki. To są te malutkie dziadostwa, które sobie biegają, słodziachy, które biegają właśnie i nam zajmują teren. Widzieliście teraz, podskoczył i nam zajął ten teren. Zresztą zobaczycie zaraz. Weźmiemy, żeby tutaj sobie kopał gościu. Chochliki sobie wykupują teren i jak tylko przekopią się, będzie pusta ziemia, pustą ziemię przejmą na naszą korzyść. Proszę bardzo, kilka skoków i jest nasz ten dźwięk. <laughs> Ten dźwięk, jest już nasz teren. Im więcej terenu, tym szybciej wam mana przybywa. To jest bardzo ważne, żeby później w przyszłych, przyszłych um, odcinkach, żeby robić lepszy, lepsze mm, zaklęcia. Na razie zajmiemy się wykopem, wykopem golda. Serce mieści, z tego co pamiętam, szesnaście tysięcy jednostek. My musimy zdobyć dwanaście tysięcy, więc może, może spoko. Widzicie, nasze postacie levelują. Nad każdą postacią jest taki, taki malutki kwiatuszek, który pokazuje właśnie, po pierwsze dwójka to jest jego poziom.
Observe. Red flowers float above your imps. These give measure to their health, their skill acquired, and reflect the simple thoughts within.
Dokładnie. A te kwiatuszki to są, to są punkty życia. Im mniej kwiatuszków, tym oczywiście życie słabsze danej jednostki. Można jednostkę podnieść.
Ah, you've picked a creature up. To drop him, right-click anywhere on your land.
Bardzo fajna sprawa, żeby szybko przenieść danego, daną jednostkę gdzieś na jakieś inne miejsce. I można dać mu też oczywiście klapsa.
A slap. To administer another, right-click on any of your creatures, then watch. They'll toil a little faster, but also suffer modest injury. Excellent work, Keeper. You are ready to recruit more creatures to your cause. See? A portal near your dungeon heart to where your imps must dig. They'll claim this portal to be yours. You'll see what beasts emerge.
W tym odcinku nie będę dużo gadał, bo oczywiście będzie mi przeszkadzał cały czas lektor, bo będzie nam się uczył oczywiście. Teraz musimy zająć portal. Portal pozwala nam przywołać konkretne stwory, których jest sporo w grze. Każdy stwór ma swoje preferencje. Musi mieć konkretne komnaty, żeby pojawić się w naszym lochu. W tym, w tym, na, na tym levelu jedyną jednostką, jaką będziemy mieć dostępną, będą to gobliny. Gobliny potrzebują tylko leża i kurnika, więc dlatego mamy tylko te dwie, tylko te dwie budowle dostępne do, do, do wykonania. Dobra, poczekamy, aż chochliki się przekopią. Zajęcie portalu i innych komnat trwa troszeczkę dłużej niż przejęcie, przejęcie ziemi. Swoją drogą, bo, bo, bo oczywiście to są jakieś większe połacie terenu, ale zaraz zobaczymy, jak chochlik spróbuje przejąć. Ten tutaj z kolei umacnia nasze mury. Dzięki temu trudniej się przebić obcemu, przed graczowi przez te mury.
Behold your portal, the gate through which new creatures enter Your domain, drawn forth to use the rooms which you provide.
Mamy portal. Portal przejęty. Poczekamy teraz na pierwszego delikwenta, który się pojawi w naszym lochu.
Look well, a goblin has entered your domain. On his own he is a cowardly beast, but in a horde becomes a useful fighting force. Your goblins need a lair where they shall sleep. Tag the flashing area to guide your imps to dig sufficient space.
To będzie miejsce na nasze leże. Jeden goblin, wraca do mojej myśli, pan Budruk fajnie to powiedział w polskiej wersji, jeden goblin to, to miernota, ale stado to już coś. I właśnie na tym polega siła goblinów. Jeśli macie całą armię goblinów wyszkolonych na wysokie poziomy, to mogą naprawdę dać sobie radę z niejednym trudnym przeciwnikiem. Na razie kopiemy sobie naszą pierwszą komnatę. Wymiary, jakie nam tu podał właśnie, podaje gra, czyli trzy na pięć, czyli piętnaście jednostek. Jest to tyle, ile może nam przywołać portal. Portal może nam przywołać maksymalnie piętnaście, jeden portal oczywiście, maksymalnie piętnaście jednostek. Jeśli zdobędziemy drugi portal w grze, dokłada tego nie oczywiście piętnaście, ale kolejne pięć, czyli w sumie mamy dwadzieścia jednostek, żeby nie być zbyt O P. Więc na razie zabieramy sobie ludziki. Klikamy, żeby pozajmowały teren. Ten też może tutaj zacząć zajmować teren i dzięki temu będziemy mogli zbudować tutaj pierwszą komnatę, jaką będzie leże.
The lair. A place of rest where creatures sleep to calm their tempers and restore their health. Good. Now build. Click on the flashing tab to see the choice of rooms. Select the symbol of the bed. Then make a lair that's big enough to hold as many creatures as can be attracted through your portal. Three by five will prove sufficient. Remember, such constructions cost you gold.
W tym odcinku gram, gram wolno, więc mi wybaczcie, chcę, żebyście usłyszeli każdą wypowiedź lektora. Budowanie jest proste. Klikamy sobie właśnie na, na daną jednostkę i jedna jednostka kosztuje w tym momencie, jedna jednostka leża w tym momencie, w tym, w tym wypadku kosztuje trzysta golda. Zbudować możemy całą, ca-, cały szereg, cztery i pół tysiąca golda nam spadnie z naszego skarbca, ale zyskamy leże.
Your lair is built. Now right-click to cancel building mode.
Goblin sobie od razu zajął miejscóweczkę i dzięki temu jest szczęśliwy, bo już może sobie wygodnie spać. Pora na kurnik, który się jeszcze nie pojawia.
Your goblins are rested, but hungry. Dig out the flashing area and build a hatchery for food, just as you built a lair for sleep.
W tym wypadku na tym etapie trzy na trzy to jest taka najmniejszy kurnik, jaki można stworzyć. Jest wystarczająco, bo dużo nie będziemy mieć też jednostek. O, drugi goblin widzę się pojawił, więc macie tutaj pokazane, trzeci nawet, macie tutaj na spisie naszych jednostek. Możemy sobie kliknąć prawym przyciskiem, wtedy gra nas przenosi automatycznie do danej jednostki. Na razie czekamy, aż nasze chochliki wy-, wykopią ziemię. Jak widzieliście, dłużej im zajmuje wykopanie utwardzonego naszego muru niż normalnej ziemi. No oczywiście świadczy o tym, że jest dosyć mocno ufortyfikowany. Dobra, bierzemy sobie ludzika. A dokładnie chochlika. Nie, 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 tutaj nie kop. Już się pewnie rwał. A ty przejmuj kolejne, kolejne punkty.
Uwielbiam ten dźwięk. To jest dźwięk mojego dzieciństwa, moi drodzy. Pał, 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 pał.
You must build a hatchery. Click here. Select the symbol of the chick, then click over empty tiles of land you've claimed to build the hatchery. Good progress, Keeper. See? Your goblins are well rested in their lair, and their bellies full with juicy chicken flesh. Now keep watch, for very soon more goblins will arrive, and then your numbers will be strong enough to challenge Lord Antonius.
Tak jest. Z jednego kurnika, widzicie, oto pojawiają się, pojawiają się kurki. Możemy też je podnieść, ewentualnie dać... O, tutaj się jeden goblin pożywia. Na raz całego kurczaczka, czemu by nie. E, oczywiście bardziej efektywny jest cały, większy ten kurnik, ale na razie nie ma wystarczająco golda, żeby... Znaczy jest, możemy wykopać, ale na razie tego nie będziemy ruszać. Dodatkowa sprawa. Na każdym etapie jest yy, sekret. jeden, dwa, trzy, w zależności od etapu. Czasami będę wam pokazywał, jak, gdzie one są, czasami no, będzie to ciężkie, ponieważ yy, często, gęsto są one ukryte już nawet bardzo daleko, więc yy, to zależy.
I sense a breach.
O, o!
The servants of Antonius have broken through your walls, and you can move your gaze to see them now by right-clicking on the flashing blade.
Bierzemy nasze gobliny. Atakujemy. Widzicie, rzuciłem goblina na ziemię, ten jest, przez chwilę jest ogłuszony, ale po chwili wstaje i od razu atakuje, więc
But worry not this time, for it is only dwarfs, who, feeble as they are, pose little threat against your goblins. The hapless enemy dwarfs are being crushed. Observe the white health flowers which appear above them. When they're near to death, you'll see that only one last petal shows.
tak powiedział nasz e, szefuncio. W tym momencie te dwa krasnoludy są ogłuszone, tak? Mają jeszcze jeden, konają, można powiedzieć. I gdybyście mieli teraz więzienie, byście mogli takiego delikwenta mrygającego przewinąć do, do więzienia, a potem do sali, do, do sali przesłuchań, ale o tym będzie w kolejnych odcinkach. Na razie sobie szukamy dalej. Jak widzimy, tutaj nam wykopali, wykopali e, teren. Można w sumie do tego golda się dokopać, żeby było już tak na zaś. I jeden sekret, moi drodzy, jest, jest, jest w miejscu tutaj. W tym miejscu. Prawdopodobnie on podnosi chyba poziom.
Your goblin force is large enough to challenge Lord Antonius for his portal gem. Tunnel north and you will find your smug opponent skulking in his keep.
Musimy kopać na północ. Na razie nie będę tego robił. Chcę wykopać tutaj w bok, żeby zdobyć ten sekret. O, słyszeliście, tym, w tym momencie zmarł sobie jeden. Obaj, obaj pomierali. Ze zwłok, zwłoki się też nie marnują w naszym, w naszym lochu. Można je dostarczyć na przykład na cmentarz, dzięki czemu będziemy mogli wskrzesić,
Your dungeon heart is full of gold. No more than sixteen thousand can it hold.
wskrzesić na przykład yy, wampira. Wampiry bardzo fajne jednostki, yy, ale to oczywiście w kolejnych odcinkach. Na razie kopiemy sobie w bok. Tutaj w sumie byśmy mogli się już przekopać do, do góry, żeby rozwalić pana Antoniusa, ale na chwilę zdobywamy właśnie o wspomniany sekret. Żeby go uaktywnić, musimy na początek oczywiście przejąć pod, y, ziemię pod nim. Dlatego szybko czekamy, aż Hochlik przejmie sekret.
Ah, I see you have discovered a magical item.
I ten sekret nam daje co? Na górze macie napisane Raises all, all your minion by one experience level. Bardzo fajny, ciekawy level, sekret, który podnosi nam poziom wszystkich naszych jednostek, włącznie razem z chochlikami.
The time has come for you to face Lord Antonius. Tag the flashing tiles. Your imps will tunnel to his keep.
Jak widzicie, niektóre chochliki mają czwarty poziom. To jest maksymalny poziom, jaki możemy y, um, wyszkolić nasze y, miniony, jeśli chodzi o szkolenie przykładowo y, sali treningowej. Potem musimy już walczyć. Więc na razie sobie weźmy drugi poziom.
Your creatures have been blessed with experience.
O tym później oczywiście. Na razie to jest pierwszy etap, moi drodzy. Nie ma tutaj kombinować. Bierzemy się do za Antoniusa. O, słyszymy, jak chodzi. Słyszycie? Takie stukanie. Słychać, jak grzmoci tą swoją tarczą. Bierzemy nasze gobliny. osiem sztuk. Damy radę.
Away, Keeper! You shall not taint Smilesville with your evil ways.
Uciekaj, uciekaj, mały.
He speaks, the feeble Lord Antonius.
A my rzucamy nasze gobliny,
See how the petals of his white flower are of a special shape.
które powinny w takiej liczbie dosyć szybko Antoniusa.
This marks him down as your prime target.
Widzicie, ma coś specjalny kwiatek, powiedzmy, bo jest głównym przeciwnikiem.
Take him out.
Jak tylko zginie, to się dzieje już.
Bravo, Keeper. Lord Antonius is fallen. The portal gem lies aside his helpless form, in wait for Horny to collect it so it's yours. And comes he now.
Za każdym razem, kiedy pokonamy i zdobędziemy diament, pojawia się rogaty, który ten diament odbiera. Musimy oczywiście wszystkie diamenty zebrać, żeby rogaty mógł się wydostać na, na zewnątrz. Oczywiście czasami jest tak, że możemy nawet w, użyć rogatego, ale to w przyszłości. Na razie zobaczmy sobie, jak rogaty potupta sobie po diamencik.
Devise new spells in the library. The training room lets creatures improve their combat skills. Hot Lips.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Well done, Keeper. You have successfully ended the life of Lord Antonius, and you have claimed your first portal gem as well. This is a most promising start.
Każdy etap kończy się cutscenką, taką widzieliście teraz z Czarną Damą, która też jest jednostką, bardzo silną zresztą. Macie podsumowanie, e, szczególnie chodzi o liczbę specjali, jakie możemy tutaj znaleźć, czyli zwanych ukrytych. No i oczywiście czas rozgrywki był dłuższy, ponieważ musiałem tutaj czekać, aż się rozgada nasz, nasz, nasz szefuncio. Ale kończymy pierwszy etap, moi drodzy. Dajcie znać, czy wam się podoba seria. Kolejne odcinki będą oczywiście już mniej, mniej czekania, mniej, więcej grania. Drugi etap już na nas czeka, ale to już zobaczymy go za kilka dni. Na razie was żegnam serdecznie. Do usłyszenia i do przeczytania. Cześć!